Witam serdecznie dzisiaj po południu. Giełda chce rosnąć, to jest temat przewodni tego wpisu. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, lajkowania wpisów, jeżeli uważacie Państwo, że niosą one dla Was jakąś wartość. I oczywiście tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel, w którym jest kilka indeksów giełdowych z całego świata, zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości. Adres e-mail jest poniżej podany, a każdego dnia wieczorem będziecie Państwo otrzymywać informacje na temat tego, jak zamierzam zmodyfikować mój portfel następnego dnia w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej. Zapraszam, zachęcam i zaczynamy. Giełda chce rosnąć. Trudno o inny wniosek po ostatnich sesjach na giełdach papierów wartościowych, gdzie pomimo tego, że rentowności amerykańskich obligacji, które cały czas rosną, które są największym zagrożeniem dla ryzyka, one zaczynają być ignorowane i indeksy giełdowe zaczynają znowu rosnąć. Mamy wyraźne powroty do trendów wzrostowych i ewidentnie rynek szykuje się na to, że końcówka roku, zwłaszcza w listopadzie i na początku grudnia, będzie chciała bardzo wyraźnie rosnąć jako forma rajdu Świętego Mikołaja, czy też innej formy wzrostów wynikających z tego, że zarządzający aktywami chcą uzyskać jak najwyższe stopy zwrotu na koniec roku, żeby zainkasować tradycyjne bonusy, a im wyższe zamknięcia, im wyższe stopy zwrotu, tym wyższe bonusy. I to jest taki naturalny proces, który powoduje, że indeksy giełdowe w końcówce roku raczej rosną niż spadają i moim zdaniem właśnie jesteśmy teraz przygotowywaniem, jesteśmy na początku takiego momentu, takiego, roz-, ro-, takiego etapu w trakcie całego roku giełdowego, w którym ewidentnie są negowane wszystkie negatywne informacje, a rynek zaczyna koncentrować się tylko na tych pozytywnych, szuka tylko tych pretekstów do tego, żeby wywołać wzrosty i moim zdaniem z każdym dniem silniej rośnie prawdopodobieństwo, że końcówka roku przyniesie wzrost indeksów giełdowych i będziemy kończyć cały rok na maksimach e, giełdowych na wielu, wielu, wielu rynkach finansowych związanych z giełdami na całym świecie. I pamiętajmy także o starym rynkowym powiedzeniu, które mówi, że jeżeli coś nie chce spadać, to będzie rosnąć. I na przestrzeni ostatnich dni właśnie bardzo dobrze i dobitnie było widać, że indeksy giełdowe nie chcą spadać, więc zgodnie z tym starym rynkowym powiedzeniem należy oczekiwać, że będziemy świadkami wzrostów indeksów giełdowych. Dzisiejsza sesja na Wall Street będzie interesująca i ciekawa, ponieważ ważne będzie to, aby utrzymać te poziomy z piątkowej sesji, ponieważ jeżeli tak się stanie, no to wtedy sytuacja techniczna będzie zachęcała do tego, żeby w bardzo szybkim tempie e, zaatakować maksima wszechczasów. E, oczywiście zobaczymy, jaka będzie odporność między zachowaniem e, amerykańskich akcji z indeksu Nasdaq na rosnące rentowności obligacji, które cały czas utrzymują się w rejonie jeden sześćdziesiąt i te poziomy naprawdę yy, zaczynają straszyć te spółki technologiczne związane z ryzykiem. Natomiast w ostatnim czasie tak jakby te strachy były wyraźnie zdyskontowane i nie miały już aż tak dużego znaczenia jak jeszcze miesiąc temu. Indeks DAX po przebiciu tej miesięcznej linii trendu spadkowego zachęca wyraźnie do tego, żeby ruszyć w kierunku dalszych oporów i chociaż dzisiaj mamy do czynienia z sesją spadkową, to jednak moim zdaniem indeksy giełdowe gieł-, cały czas tutaj w Europie chcą rosnąć i czekamy po prostu na to, co się będzie dalej działo na Wall Street. Co będzie także ważne w Azji, to indeks Hang Seng, który w ostatnim czasie był najsłabszym ogniwem na światowych giełdach, który wszedł w techniczną bessę. On właśnie teraz, zobaczcie Państwo na wykresie, testuje średnią tą pięćdziesięciosesyjną, która już we wrześniu nie pozwoliła na dalsze wzrosty, więc jeżeli się okaże, że w najbliższym czasie indeks przełamuje tą średnią pięćdziesięciosesyjną, no to wtedy indeksy giełdowe w Chinach, w Hongkongu dokładnie będą sygnalizowały, że także one mają ochotę na jakieś większe wzrostowe odbicie. To powinno pomóc wtedy wszystkim indeksom giełdowym, które cały czas boją się tego, że jakieś negatywne konsekwencje mogą być jednak wszystkich perturbacji z chińskiego sektora budowlanego, które cały czas mają miejsce. No i oczywiście WIG dwadzieścia, który dzisiaj próbuje rosnąć, ale generalnie cały czas mamy do czynienia z utrzymaniem tej konsolidacji. Myślę, że tutaj warszawska giełda tylko będzie czekała na pretekst ku temu, żeby wywołać kolejną falę wzrostów i myślę, że indeksy giełdowe czekają na dobry moment do tego, żeby rozpocząć skuteczny atak na poziom dwa tysiące pięćset punktów na indeksie WIG dwadzieścia, a jeżeli się okaże, że ten opór zostaje pokonany, no to wtedy otwiera się przestrzeń do tego, żeby zaatakować i ruszyć w kierunku oporów dwa tysiące sześćset dwadzieścia, dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt pięć, które są wyznaczone przez technikę jako potencjalny kolejny opór i moim zdaniem przy założeniu, że te nasze ostatnie obserwacje zakładające, że popyt na ryzyko na giełdach na całym świecie przejmuje inicjatywę i chce rosnąć w kierunku tego, żeby zakończyć rok na maksimach, to ja myślę, że WIG dwadzieścia ma w perspektywie do końca roku z ogromną szansę, żeby przetestować te opory dwa tysiące sześćset dwadzieścia pięć, dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt pięć, o którym przed chwilą wspomniałem. Więc indeksy giełdowe zaczynają być bardzo, ale to bardzo interesujące.
Giełda chce rosnąć, ewidentnie to widać i to jest bardzo dobra wiadomość dla ryzyka. I oczywiście amerykańskie obligacje, które cały czas będą dzisiaj walczyły o poziom jeden sześćdziesiąt. Jeżeli się okaże, że wracamy nad poziom jeden sześćdziesiąt na rentowności, no to wtedy oczywiście wzrośnie szansa na to, że rozpoczynamy kolejną wspinaczkę do kolejnych oporów, a te opory są zlokalizowane w rejonie jeden siedemdziesiąt jeden siedemdziesiąt cztery i oczywiście byłby to kolejny tylko przystanek ku temu, żeby oczekiwać, że na przestrzeni kolejnych tygodni będziemy świadkami rentowności obligacji amerykańskich na poziomie dwóch procent, na, oczywiście na obligacjach amerykańskich dziesiątkach. Ale co jest bardzo ciekawe, na tym kolejnym wykresie widzicie Państwo, że pierwszy raz od dwa tysiące osiemnastego roku amerykańscy spekulanci, hedge fundy mają długą pozycję w amerykańskich dwuletnich obligacjach, tak jakby liczyły na to, że w najbliższym czasie będziemy do czynienia mieć z jakimś przystankiem bądź też zatrzymaniem, e, wzrostów rentowności, e, obligacji, bądź też, e, bliższa część krzywej dochodowości amerykańskiej zatrzyma się, już nie będzie rosła. I to byłoby bardzo, ale to bardzo interesujące, ciekawe zachowanie. E, Te, mm, te zachowanie amerykańskich, e, hedge fundów, dużych inwestorów, moim zdaniem jest bardzo, bardzo, bardzo ciekawe i będziemy w najbliższym czasie sprawdzać, czy rzeczywiście amerykańscy inwestorzy zaczynają mieć tutaj w tym wypadku rację. Moim zdaniem nie będą mieć, ale zobaczymy, jak będzie. I oczywiście zachowanie amerykańskich, e, rentowności, e, ma, ma wpływ na zachowanie rentowno-, e, amerykańskiego dolara, ale tutaj w ostatnim czasie już mamy trzeci tydzień konsolidacji niewielkiej zmienności. Po prostu czekamy na to, co na początku listopada się wydarzy, czyli na Fed, gdzie będziemy mieć decyzję o taper i po prostu naszym zadaniem jest tylko cierpliwie doczekać do tego momentu, ponieważ, yy, rośnie wtedy szansa na to, że amerykański dolar będzie się umacniał i końcówka roku będzie należała także do amerykańskiego dolara. I gdyby równocześnie amerykańskie, amerykański dolar się umacniał, amerykańskie akcje rosły, to byłby sygnał, że cały czas, cały świat przerzuca swój kapitał, e, do Stanów Zjednoczonych na Wall Street i tutaj te akcje jako, jako jedno z najlepszych zabezpieczeń przed rosnącą inflacją byłyby, e, królami końcówki, e, roku. Tutaj zo-, z-, zobaczcie Państwo, jakie jest zachowanie w ostatnim czasie euro-dolara w porównaniu z zachowaniem spreadu między dwuletnimi obligacjami amerykańskimi i niemieckimi. Jak widzicie Państwo, w ostatnim czasie powin-, taki dalszy wzrost tego spreadu powinien umocnić amerykańskiego dolara, czyli dać spadki euro-dolarowi. Jak będzie, zobaczymy. No i oczywiście moim zdaniem królem W rynku forex z ostatnich dni i w najbliższym czasie będzie i japoński jen, ze względu na to, że mamy tutaj do czynienia z ogromną korelacją między rosnącymi rentownościami obligacji amerykańskich a osłabieniem jena japońskiego. Te, te powiązania, ta korelacja jest w ostatnim czasie bardzo, ale to bardzo silna. Na co natomiast chciałbym w tym wpisie dotyczącym części poświęconej forexowi zwrócić szczególną uwagę, to fakt, że ogromnie silnie rośnie prawdopodobieństwo, że już nawet w listopadzie w Wielkiej Brytanii do, będziemy świadkami podwyżki stóp procentowych i tutaj rynek zaczyna już sygnalizować, że możemy być świadkami podwyżki stóp procentowych w Wielkiej Brytanii do poziomu pół punktu procentowego w tym roku. Za rok inwestorzy prognozują, że będziemy mieć do czynienia ze stopami procentowymi w Wielkiej Brytanii na poziomie jeden przecinek dwadzieścia pięć procent i tutaj rynek ewidentnie przesunął oczekiwania co do pierwszej podwyżki stóp procentowej w Wielkiej Brytanii z, z pierwszego kwartału przyszłego roku już nie tylko na grudzień, ale już nawet na listopad, więc, więc moim zdaniem ta, te sygnały, które widzicie Państwo na wykresie eurofunta, czyli sygnały zachęcające do funta z ostatnich dni, ewidentnie są przygotowaniem właśnie pod takie wydarzenie, czyli że już w listopadzie Wielkiej, w Wielkiej Brytanii dojdzie do pierwszej podwyżki stóp procentowych i moim zdaniem to ma, będzie miało oczywiście bardzo duże znaczenie. I teraz oczywiście przejdźmy teraz do działu dotycząc-, dotyczącego surowców, które w ostatnim czasie zachowują się niezwykle interesująco. Część bardzo silnie znowu zaczyna rosnąć, tak jak na przykład miedź, i szykujemy się tutaj do ataku na maksima wszechczasów. Ropa naftowa, jak widzicie Państwo na tym wykresie, szykuje się także do testu półrocznej linii trendu wzrostowego w okolicach osiemdziesięciu pięciu dolarów. Tutaj te wzrosty są cały czas niezachwiane i, i mamy do czynienia z dalszymi wzrostami. Natomiast oczywiście cena złota spada, bo to jest oczywiście e, metal powiązany w ostatnim czasie bardzo ściśle z zachowaniem rentowności amerykańskich obligacji. Gdy rentowności rosną, to cena złota w naturalny sposób w krótkim terminie e, spada. I z takich ciekawostek to oczywiście przed chwilą e, poznaliśmy decy-, informację na temat e, inflacji Core C P I w Polsce. Ona wzrosła w, też powyżej prognoz, które rynek zakładał, ale myślę, że ta inflacja generalnie jest już w cenach. Polskie obligacje zna, cały czas także rosną i, i ma to na razie e, negatywne przełożenie na zachowanie krajowej waluty, natomiast ma pozytywny wpływ na zachowanie polskich banków i należy cały czas obserwować, jak rozwija się wzrost rentowności i wzrosty cen banków na polskiej giełdzie, ale taki zbiorczy wskaźnik M S C I, M S C I Emerging Markets Currency Index, on sygnalizuje, że w ostatnim czasie nie ma powiązania i korelacji między zachowaniem rentowności a wyceną wszystkich walut Emerging Markets. I to jest taka ciekawostka, bo tak jakby rynek zapominał o tych walutach Emerging Markets, których atrakcyjność generalnie rośnie, kiedy rosną rentowności obligacji, ale to jest też taki moim zdaniem sygnał, który pokazuje, że świat zaczyna znowu przesuwać swój, swój kapitał do amerykańskiego dolara, więc rośnie prawdopodobieństwo, że końcówka roku na, na Wall Street będzie bardzo interesująca i ważna. I na sam koniec prognozy inflacyjne dla najważniejszych krajów strefy euro. I tutaj, jak widzicie Państwo, tutaj rynek prognozuje, że czwarty kwartał ten, tego roku i generalnie przełom między czwartym a pierwszym kwartałem przyszłego roku to ma być miejsce, w którym nastąpi szczyt inflacyjny, a później już w naturalny sposób poprzez efekt bazy yy, będziemy świadkami spadków cen, spadków cen, spadków inflacji yy, w strefie euro i generalnie w Europie. Jak będzie, zobaczymy. Zapowiada się bardzo ciekawie. Oczywiście dziękuję bardzo za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, lajkowania wpisów, jeżeli uważacie Państwo, że niosą one dla Was jakąś wartość. I oczywiście tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel, w którym są indeksy giełdowe z całego świata, do wysłania specjalnej wiadomości, a po sesji na Wall Street będziecie Państwo otrzymywać informacje na temat tego, jak zamierzam następnego dnia zmodyfikować mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej. Dziękuję bardzo, zachęcam, zapraszam i życzę stopy zwrotu.